Cześć, z tej strony Tomek. Witam Was dzisiaj z okolic Bielsko-Bialskiego Aeroklubu i jego przyległości, tutaj całkiem ładnie zorganizowanych. Wpadam dziś, mam nadzieję, że będzie krótko, bo wpadam, żeby Was zaprosić na materiał, w którym chciałbym Was do czegoś zaprosić. A to wszystko jest po raz kolejny swoiste pokłosie tegorocznego Aurochronos. Zatem cóż mi pozostaje? Zapraszam. Jakiś czas temu na kanale rozegraliśmy jak na razie premierową i jak na razie jedyną rundę czy edycję naszego zegarkowego rezerwatu chodu, czyli swoistego, nazwijmy to, teleturnieju dziwnych, a czasami głupich może pytań o zegarki. Teleturnieju, który bardzo wielu z Was się spodobał i wtedy, jak gdyby napędzony tym pomysłem, gdy byłem na Aurochronos, miałem ze sobą zabranych troszeczkę tych fiszek z pytaniami mniej lub bardziej rozsądnymi o zegarki i zaprosiłem kilkoro z Was, których miałem okazję spotkać, do wzięcia udziału w pewnej, powiedzmy sobie, takiej zdalnej edycji tego teleturnieju. Uzyskałem kilka odpowiedzi i nie zapomniałem o tym, mam zamiar do nich wrócić, ale tych odpowiedzi nie jest na tyle dużo, no bo też w całym tym zamieszaniu nie rozdałem tych fiszek nader wiele, żeby z tego zbudować jakiś rozległy materiał. Pomyślałem więc, że to też trochę nie fair, że nie każdy miał okazję się ze mną spotkać i nie każdy miał okazję odpowiedzieć. I idąc tym tropem pomyślałem, że rezerwat chodu ma potencjał na to, żeby stać się też wydarzeniem, nazwijmy to, internetowym. No, poskładałem kilka klocków i używając w miarę aktualnie popularnej technologii wielkich modeli językowych i kilku innych sztuczek i kruczek, poskładałem jego internetowe wydanie. Czegoś w postaci strony internetowej czy web aplikacji, która powstała w oparciu o backend Gemini od Google'a, wykorzystuje wielki model językowy od tego giganta, do tego, żeby troszeczkę się z nami i naszymi pomysłami zegarkowymi podroczyć. Strona internetowa w dość, powiedzmy sobie, sposób prosty poskładana za pomocą backendu w Pythonie i frontendu wykorzystującego pakiet Streamlit. To dla tych, którzy troszeczkę w tym siedzą. Ja od razu mówię, że nie jestem informatykiem i wszystkich tych, którzy wiedzą, jak to powinno być naprawdę zrobione, przepraszam za ewentualną indolencję mojego rozwiązania. W każdym bądź razie jest to miejsce, gdzie możecie zagrać w rezerwat chodu. A na czym to polega? Polega to na tym, że klikamy sobie zagraj i wybieramy trzy zegarki. Wybieramy sobie trzy zegarki, trzy modele zegarków. Możemy do każdego z nich załączyć zdjęcie. Nie musimy tego robić, to czysto estetyczny dodatek. I wybierając te trzy zegarki, budujemy sobie swoisty zestaw do gry, możemy nawet powiedzieć nawet talię zegarków do dalszej rozgrywki. Dla naszego przykładu wybrałem sobie tutaj Formexa Reefa, którego mam dzisiaj na ręce założonego nurka. Wybrałem sobie Ulysse Nardin Vintage Chronograph, którego też ostatnio udało mi się już finalnie jednak zakotwiczyć w mojej kolekcji. No i dodałem sobie Breitlinga Aerospace. Gdy to zrobimy i klikniemy sprawdź zegarki, to wtedy zadajemy pierwsze pytanie gdzieś do czeluści, nazwijmy to tej umyślnej mądrości wielkich modeli językowych, które mają za zadanie sprawdzić i rzucić pierwsze światło na to, czy nasze zegarki, które wpisaliśmy, mają jakąś tam rozpoznawalność, przynajmniej przez model językowy, co powinno nam pomóc potem w uzyskaniu lepszych potencjalnie ocen naszych dalszych odpowiedzi. Nasz model wrócił ze swoim podsumowaniem, stwierdzając kilka różnych akapitów o wybranych zegarkach, na przykład, że Formex to zegarek z zawieszeniem, które chroni mechanizm niczym zaawansowany system antywstrząsowy. To akurat co prawda nie dotyczy Formexa Refa, tylko tego ichniejszego Essence, czy jakoś tak, ale mniejsza z tym. Też tutaj kilka innych wspomnień. Możemy rzucić okiem i popatrzeć, czy to, jak odbiera nasz zegarkowy wybór, ten nasz wielkomodelojęzykowy <laughs> sędzia w tym internetowym wydaniu rezerwatu chodu, czy nam to odpowiada. Możemy zmienić zegarki albo możemy powiedzieć: hej, rozpocznijmy grę. Gdy wybierzemy rozpoczęcie gry, dostaniemy trzy pytania. I teraz jak to działa? Działa to w ten sposób. Dostajemy pytanie, wybieramy jeden z trzech zegarków z naszej zegarkowej talii i uzasadniamy, dlaczego ten zegarek byłby najlepszym wyborem w kontekście tego pytania. Na przykład w pierwszej rundzie dostałem pytanie o zegarek, który najlepiej pasuje do kapci. Tak jak powiedziałem, wiele z tych pytań jest nieco mniej poważnych i nieco mniej sensownych. Także pozwólcie, że wpiszę jakieś odpowiedzi. Zegarek i kapcie, wybierając sobie, powiedzmy sobie, Breitlinga Aerospace'a, mogę stwierdzić, że byłoby to chyba najsensowniejsze w tym ujęciu, że ten zegarek jest leniwy, bo jest kwarcowy, więc nie muszę go ustawiać i to mi się wiąże poniekąd z tym, że pasuje do kapci, bo kapcie ubieram też wtedy, kiedy jest luźno i leniwie i nie muszę się na niczym skupiać. Drugie pytanie, jakie dostałem, to zegarek, który założyłbyś na spotkanie z dinozaurami. I tutaj ważna rzecz. Już użyłem Breitlinga Aerospace z mojej talii zegarkowej, z mojego setu, więc nie mogę go wybrać ponownie do odpowiedzi na to pytanie. Tu pojawia się pewnego rodzaju, nazwijmy to, wyzwanie czy ryzyko polegające na tym, że nigdy nie wiem, jakie pytanie będzie kolejne i troszeczkę nie wiadomo, czy akurat użycie tego zegarka w danym momencie będzie najbardziej efektowne, ale nic tutaj nie jest nader istotne i ważne, no ponieważ robimy to wszystko dla czystej zabawy. Odpowiadam na drugie pytanie. Zegarek, który założyłbyś na spotkanie z dinozaurami, no Formex Reef jest absolutnie jak najlepszym wyborem, no bo to jest twardy nurek, więc odpowiedzmy na to pytanie. To jest twardy nurek, nie boi się niczego, więc pewnie sprostałby też wyzwaniom dinozaurów. A poza tym to jest całkiem ładnie poskładany zegarek, więc gdyby się okazało, że dinozaury mają wysokie poczucie estetyki, to na pewno by się im spodobał. I trzecie pytanie, jakie wylądowało w puli wylosowanych dla mnie, to zegarek, który założyłbyś na konkurs karaoke. Tutaj już nie mam wyboru, bo zostałem tylko i wyłącznie z Ulysse Nardin Vintage Chronografem. Skoro zostałem z Ulysse Nardin z Vintage Chronografem, no to cóż, muszę wymyślić jakąś odpowiedź. Powiedzmy, że zaryzykuję i powiem, że to jest vintage chronograf, no a jak wiemy, na karaoke mogą się pojawić i te stare utwory Oldies Goldies, więc wtedy pasowałby idealnie. A na dodatek, jeżeli byłoby jakieś ograniczenie czasowe, no cóż, chronograf idealnie nadaje się do mierzenia czasu, więc wiedziałbym przynajmniej, jak mi idzie w tym kontekście. Dokonaliśmy odpowiedzi i teraz nasz internetowy rezerwat chodu, jego cyfrowo-neuronowy sędzia Sięga po wyniki. No dostaliśmy wyniki. O, udało mi się uderzyć całkiem wysoko, bo ponad 8 punktów na 10 możliwych. Dostajemy też intrygujące, czasami bardziej, a czasami mniej, uzasadnienie tego wyniku, które daje nam nasz cyfrowy sędzia. Wynik na pytanie drugie, zegarek, który założyłbym na spotkanie z dinozaurami. Ja wiem, że był to, że użyliśmy tutaj Formexa Refa, no to aż 9 punktów według naszego cyfrowego sędziego, a wyjaśnienie jego decyzji jest takie. Odpowiedź jest bardzo zabawna i kreatywna, szczególnie w odniesieniu do wysokiego poczucia estetyki dinozaurów. Połączenie wytrzymałości z humorem to strzał w dziesiątkę. No cóż, nie strzał w dziesiątkę, bo punktów dostałem tylko 9, ale mam nadzieję, że to ilustruje, o co chodzi. Słuchajcie, wasze wyniki każdego, kto weźmie udział w tej internetowej zabawie, są zapisywane, jeżeli chodzi o liczbę punktów i buduje się jakaś tam tabela top score, jaką znamy jeszcze z arkadowych automatów, a na dodatek, jeżeli wrócimy na stronę główną, to możemy zobaczyć sobie odpowiedzi innych. I te odpowiedzi innych są zapisywane wtedy, kiedy wynik jest wyższy niż pewien próg, tak żeby utrzymywać tylko te, które uzyskały jakieś tam w miarę intrygujące oceny. No i możemy sobie tutaj akurat zerknąć na dwa wpisy, które dokonałem ja, chociażby na to, co przed chwilą, albo jakieś tam moje poprzednie zabawy z tymże modelem. Słuchajcie, no mam nadzieję, że będzie to troszeczkę intrygująca rozrywka gdzieś tam w międzyczasie, a po drugie może uda nam się w ten sposób zebrać troszeczkę intrygujących cytatów, materiałów i takich właśnie niebanalnych spojrzeń, które ja osobiście zobowiązuję się do tego, żeby pokazać kiedyś na naszym kanale po jakimś czasie używania i po pojawieniu się większej ilości odpowiedzi. Myślę, że zrobimy sobie jakieś takie spojrzenie na to wszystko, bo jakoś tak podpowiada mi intuicja, że jest w tym potencjał na intrygujące hasła i historie. I to właściwie tyle, jeżeli chodzi o tą część, nazwijmy ją quasi-merytoryczną tego odcinka. Obiecywałem, że nie będzie za długo i tak też starałem się to wszystko jakoś zebrać. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam. Oczywiście w ciągu całego odcinka pojawiały się i wyskakujące QR-kody i linki do tejże wersji rezerwatu chodu. Oczywiście znajdziecie też to w opisie tego odcinka, albo po prostu możecie wpisać game.tomaszozegarkach.com i też tam wylądujecie. Serdecznie Was wszystkich zapraszam do wzięcia udziału. Potraktujcie to jak jakąś wakacyjną zabawę, bo to taki jest właśnie koncept tego wszystkiego. Mam nadzieję, że uda się z tego potem posklejać kilka ciekawych opowieści, historii, odpowiedzi, czegoś właśnie takiego związanego z frajdą, z tego naszego zegarkowego hobby. Słuchajcie, na dzisiaj ja uciekam. Serdecznie Wam dziękuję, jeżeli poświęciliście swój czas. Jeszcze bardziej Wam dziękuję już z góry, jeżeli zechcecie zerknąć i pobawić się tym internetowym narzędziem. Wybaczcie ewentualne potknięcia techniczne, nie jestem web developerem. Też jeżeli serwer, na którym to sobie postawiłem gdzieś tam na Linodzie, miałby nie wytrzymać albo coś by nie działało, to proszę dawajcie znać w komentarzach, będę starał się to naprawiać. Przy okazji czegoś się może w tej technicznej części używania internetowych technologii jeszcze nauczę. Cóż, na teraz to wszystko. Dziękuję serdecznie i jeszcze raz zapraszam, no i do zobaczenia.